Zacznę szczególny ukłon dla pani Agnieszki Międzik, bomba energetyczna, która po prostu tutaj bocheńska, która dzięki niej to wszystko się zaczęło. Dziękuję starostwu za zaproszenie, za zaufanie. Dziękuję Państwu, że przyszliście. Ja tutaj rozmawiając o, o frekwencji, ja zawsze powtarzam, miałem teraz wystąpienie w, w Filharmonii Bałtyckiej dla tysiąca dwustu osób, ale takie wystąpienia są równie miłe jak spotkania z niedużymi gronem, niedużym gronem publiczności, ludźmi, którzy chcą po prostu poświęcić mi czas. To nie będzie wykład. <laughs> Proszę Państwa, chciałem Wam przekazać jedną rzecz. Ja, to jest bardzo, bardzo osobisty czas dla mnie. Chcę się z Wami podzielić może nie obrazkami z gór, bo mam ponad trzy i pół tysiąca w archiwum zdjęć z moich wypraw wysokogórskich, z Kilimandżaro, Elbrusa, Aconcagua, najwyższego szczytu Ameryki Południowej, Denali, na którym zostały moje paluszki, ale też z biegów, bo biegałem na największych maratonach po ulicach Nowego Jorku, Tokio, Waszyngtonu, wszystko w celach społecznych. Tego nie będzie na tej, na tej prezentacji. Natomiast chcę się z Państwem podzielić tym, co mnie spotkało, wyrzucić mój telefon, który mnie denerwuje. Przepraszam, ja jestem, należę do Polskiego Związku Głuchych, dlatego mnie wyciszam. I chciałem się podzielić z Państwem przede wszystkim tym, co mnie spotkało. Chcę opowiedzieć o ludziach, których spotkałem na swojej drodze, o sytuacjach, które mną potrząsnęły mocno. I chciałbym, żeby każdy z Was wyciągnął z tych dwudziestu paru slajdów choćby jeden element, który da Wam taką infekcję do zachwytu nad życiem. Ja to nazywam zachwyt każdym oddechem, bo nie jestem obiektywny w tym, co mówię, bo mówi do Was facet, który od czterdziestu lat boryka się z chorobą nowotworową. Moi koledzy z GOPR-u mówią, liczyli mi ostatnio na imieninach ilość szwów, jest ponad sto osiem. Twierdzą, że tylko na jednym miejscu nie mam szwów, ale że popracują nad tym. Natomiast y, y, wszyscy moi lekarze już umarli. Niestety, jak jadę na, do Instytutu Onkologii na ulicę Garncarską, nie mam za bardzo tam już z kimś po, pogadać. Odchodzą moi koledzy.
Ja, ja cieszę się bardzo, że, że przyszło mi przemawiać w Bochni. Bochnia to jest moje ukochane miasto. dwadzieścia pięć lat temu czekałem na rogu na mojego brata, który był geodetą, a później niestety w dwutysięcznym roku w lutym zmarł. I ja na cmentarzu w Krzyżanowicach przeżyłem własny pogrzeb, bo przyjechali żałobnicy. Okazało się, że część myślała, że zmarł Piotr Pogon, harcerz, który miał problemy nowotworowe, a okazało się, że zmarł Krzysztof. I no, było dosyć traumatyczne doświadczenie. Natomiast Bochnia zawsze mi się będzie kojarzyć z marszem na Smyków, kiedy jeszcze nie było e, poboczy, jazdą pociągiem relacji Kraków-Biadoliny, gdzie dużo wesołych rzeczy się działo. No i z Markiem Piekarczykiem, który siedział tu zawsze na rogu w podcieniach i, i tworzył koloryt tego miasta. Proszę Państwa, kluczem do tego wszystkiego, o czym chcę opowiadać i co znajdziecie później w książce, którą, którą wydaliśmy, tutaj popełniliśmy z Marcinem Gazdą. To jest taki chuligan, który ma dużo nerwów dla mnie i nocami spisywał to, co, co, co przedyktowałem i ogarnął to redakcyjnie. Natomiast e, hasłem wywoławczym było, że kiedy los rzuca ci kłody pod stopy, trzeba poszukać siekiery, by pójść dalej. Ale proszę Państwa, nie polecam Wam siekiery e, typowej. Polecam Wam, żeby tą siekierą była miłość, żeby była przyjaźń, żeby było baczenie na innych ludzi, e, uważność tego życia, bo niestety przemijamy bardzo szybko i, i dopiero w traumatycznych doświadczeniach łapiemy się na tym, że coś przegapiamy. E, będę mówił o wyborach, o pozbyciu się strachu, o przyjaciołach moich i o ludziach, których uważamy za najsłabszych, a dają mi niejako kod dostępu do zrozumienia człowieczeństwa. E, ja mam bardzo osobisty czas w tej chwili. E, Martyna Wojciechowska namawia mnie, żebym zdobył wszystkie szczyty z korony ziemi. No, chyba się to nie uda. Nie ze względu na to, że mi się nie chce, ale, ale po prostu trzeba wiedzieć, kiedy spasować i e, wydarzenia na Denali, gdzie przy minus czterdziestu pięciu stopniach ściągnąłem łapawicę i później okazało się, że palce odmarzły. Dały mi do myślenia, że trzeba mieć pokorę do tego, e, zresztą wielu ludzi nie ma i niestety, ale góry niszczą sprinterów i e, trzeba sobie w pewnym momencie powiedzieć pas i tak jest ze wszystkim, i z bieganiem, i z e, i wchodzeniem na góry. Natomiast ja mam swój Everest do zdobycia, ma pięć i pół centymetra i to jest w paśmie jelita grubego, piąta wznowa. Ja nie bardzo, że tak powiem, mam siły na to, żeby się zmagać, ale pewnie dam radę kolejny raz. No i to, że jestem tu w rodzinnym mieście mojego brata, który, który, który też zostawił bardzo wiele dla mnie, przeka-, przekazał, przekazał mi i dał mi bardzo wiele pięknych, pięknych chwil. Proszę Państwa, ja popełniłem jeden błąd, a mianowicie w zeszłym roku organizowałem koncert Krakowscy Artyści Ukrainie, gdzie krakowscy artyści Piwnicy pod Baranami, najsławniejsi, e, śpiewali i wyśpiewaliśmy ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych i pojechałem w konwoju humanitarnym na Ukrainę. Byłem w Buczy, w Irpieniu, rozmawiałem z ludźmi poharatanymi przez wojny, ze zgwałconymi kobietami, ludźmi, którzy przeszli piekło. I do dzisiaj no, mam przemyślenia na temat tego, dlaczego się nazywamy homo sapiens i jak polityka i, i potrafi wprowadzić straszne, straszne zamieszanie w naszych głowach. Natomiast polecam wam jedno, ściągnijcie z siebie strach, a mianowicie ja jestem <laughs> kinomanem i jest taki film Ridleya Scotta, yy, Łowca Androidów, gdzie Rutger Hauer, który gra androida bezwzględnego, łapie za rękę łowcę androidów granego przez Harrisona Forda, który leci w przepaść, podnosi go za rękę i mówi, jak to się jest bać? Strach to jest domena niewolników. I zwróćcie uwagę, że cywilizacja i to, co nas otacza, wzmaga nas to, żebyśmy się cały czas bali. Żebyśmy się bali kredytów, bali wojny, bali epidemii, e, bali żylaków odbytnicy i grzybicy paznokci. paznokci. Ja wyrzuciłem telewizor do, e, do garażu i powiem wam szczerze, że jestem dużo zdrowszy psychicznie z tego powodu. Staram się unikać bombardowania tym, co nazywamy strachem. Bo pamiętajcie, że w średniowieczu człowiek przyjmował dziesięć impulsów dziennie, a w tej chwili mamy sto pięćdziesiąt weźnięć w Androidzie i jesteśmy bombardowani cały czas wiadomościami, które nie są dobre. I jest to przerażające i w momencie, kiedy pozbędziemy się uczucia strachu, stajemy się ludźmi wolnymi i, i życie nabiera zupełnie innego wymiaru i piękna.
Ostatnio zainwestowałem w siebie, kończyłem kurs odporności trenera certyfikowanego odporności psychicznej u Marka Kamińskiego. Spędziliśmy trochę godzin rozmawiając. No i przyznam szczerze, że tak jak Pogon Iron Man, facet, samiec alfa, no poryczałem się po, po warsztacie, ponieważ okazało się, że dzieciństwo było kluczem do zrozumienia tego, co się w moim życiu wydarzyło. Te wszystkie szczyty, które ja zdobywałem, gdzie przekraczałem swoje granice, to oczywiście harcerski duch i naśladownictwo wspaniałych ludzi, których spotkałem na swojej drodze, ale to również krzyk na bezmiłość, na wychowywanie się w cieniu idealnego brata, gdzie był Piotruś. Piotruś zjeżdżał z Kasprowego, jak Krzysiek, Krzysztof zjeżdżał w siedem minut, to ja zjeżdżałem w pięć i pół. Co prawda później leżałem na chirurgii, ale byłem pierwszy. I przyznaję szczerze, że dzieciństwo jest rodzajem matrycy klucza, który później wpływa na całe nasze życie. I ja sobie zdawałem sobie sprawę, bo rozmawiałem z Markiem Kamińskim na temat badań amerykańskich, że nawet w wieku prenatalnym, w okresie prenatalnym ma na nas wpływ, na nasze ukształtowanie psychiki to, co czuje matka, jak co przeżywa. I jest to dla mnie bardzo mocne doświadczenie, które spowodowało, że zacząłem analizować to, co, co się działo w moim dzieciństwie, jak, jak krzyczałem o, o, o to, że tu jestem, kochajcie mnie. A, a było jak było, żyliśmy w okresie nie za fajnym politycznie. Mój ojciec wyjeżdżał za granicę, mama opiekowała się nami samodzielnie, była nadopiekuńcza i później znalazło to wyraz w moich, moich, moich poczynaniach. Tu uśmiech szczególnie do tych, którzy są ojcami, matkami, żebyście w sposób odpowiedzialny i mądry podchodzili do wychowania swoich dzieci, bo jest to bardzo istotne i można komuś zrobić wielką krzywdę. Dwa, trzy lata temu ukazała się książka pod tytułem Umarłem cztery razy. Totalna bzdura. <laughs> Namówili mnie, żeby był taki tytuł, bo miała się dobrze sprzedawać. No ale ja mówię, proszę Państwa, ja nie umarłem cztery razy, ja się urodziłem cztery razy. Po każdym wznowie i nawrocie choroby nowotworowej ja w ciągu trzech miesięcy robiłem to, co inni przez całe życie. Lekarz to nazywał A D H D onkologicznym, moja pierwsza żona pieprznięciem, jeszcze ktoś tam e, bardziej dosadnie. Natomiast faktem jest, że To też z Bochnią związane, że w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy usunięto mi płuco, popełniłem, no, błąd, nie błąd. Wsiadłem na rower i przejechałem na najważniejsze czterdzieści kilometrów mojego życia. Z Krakowa do Bochni. Przez Kłaj, Stanisławice, dojechałem do, na Smyków do brata. Spałem trzy dni, żygałem trzy dni, a później wstałem i uruchomiło się to, co mój lekarz nazywał A D H D onkologicznym. Po prostu życie nabrało ogromnego tempa i proszę Państwa, powiem Wam jako stary onko-, onkologiczny pacjent, a mianowicie e, choroba nowotworowa nie jest tylko chorobą fizyczną. To jest stan umysłu, tak ogromnego pobudzenia, takiego rodzaju szaleństwa, chęci nachapania się życia, że powoduje ona dla samego zainteresowanego duże problemy. Ja, jedna z moich partnerek powiedziała: Pogon, jesteś fajny facet, ale ja myślałem, że posiedzę przy ciepłym ognisku, a nie przy płonącym lesie. I, i zdarza mi się, tutaj mówiłem, rozmawiałem z reporterką, udzielałem wywiadu i mówię, że zdarza mi się, że spaceruję po szesnastotysięcznym osiedlu Kurdwanów o trzeciej dwadzieścia w nocy, bo, bo wtedy zaczynają śpiewać ptaki, jest cisza. Może się człowiek wyciszyć jeszcze, bo niedawno mnie panowie policjanci zatrzymywali i legitymowali, ale teraz wiedzą, że pan Piotr spaceruje sobie w nocy i taki, taki freak jest akurat. W osiemdziesiątym czwartym roku pierwszy raz zaatakował nowotwór, miałem niespełna piętnaście, szesnaście lat. Ciężkie naświetlania, chemioterapia. Poziom onkologii wtedy to był paleolit po prostu. Po pierwszej dawce naświetlań język przypominał wiener sznycel, zęby się chwiały, mogłem przyjmować tylko płyny w temperaturze, że tak powiem, pokojowej, bo, bo krew spływała po wewnętrznej stronie gardła. Przeszedłem e, ciężkie naświetlania, chemioterapię, po której się czołgałem do, do umywalki. No i śmierć kliniczną po krwotoku, który mnie spotkał. Dementuję plotki, nie widziałem faceta w świetlistym tunelu z brodą, ale człowiek jest naprawdę wkurzony, jak wybudzają ze stanu błogos-, błogostanu, jakim jest śmierć kliniczna, tak przynajmniej w diagnozie było. W dziewięćdziesiątym pierwszym nawrót choroby, byłem młodym żonkosiem, miałem plany i lekarz wpiął kartę rentgenowską i powiedział: panie Piotrze, ma pan zaciemnienie lewego płuca. Ja mówię, co znaczy zaciemnienie? No ma pan nowotwór, zmiany nowotworowe, zgłosi się pan w środę, trzeba wyciąć. Ja mówię, ale co wyciąć? Po co?
Doznałem amnezji, nie pamiętam trzy dni, co się działo. No a później poszło szybciutko. To stało się wyprawa rowerowa, o której wspomniałem, jeszcze szwy pokrwawiały, udało się. A później to już z górki było. W dwa tysiące czwartym roku pojawił się guz na czole. E, przeziębiłem go, straciłem słuch. No, ciężkie powikłania. W tej chwili teoretycznie jestem zakwalifikowany do wszczepienia implantu ślimakowego, bo słyszę tylko na jedno ucho, ale nie wiem, czy się zdecyduję na <laughs> kolejną bateryjkę w głowie. W dwa tysiące czternastym okazało się, że mam nowotwór tarczycy. Tutaj uśmiech do pań, została wycięta tarczyca i zdemolowałem się kompletnie hormonalnie, ponieważ Pogon, jak przystało na prawdziwego mężczyznę, no, no jak zażywać jakieś lekarstwa na hormony. Doprowadziłem się do stanu, gdzie miałem wybuchy płaczu. W momencie, kiedy widziałem małe dzieci, to, to, to się śmiałem. No, wariactwo kompletne, no ale dzięki dobrym endokrynologom w tej chwili jestem wyprowadzony na prostą. No a teraz pojawiło się coś niepokojącego na, na jelicie. Też wzrzymam się, ponieważ e, moja kartoteka <laughs> lekarska przypomina, e, jak na, na sprawach sądowych F O Z U wiozą to na, na wielkim wózku. No i niestety jak nie mówię o swoich do, częściach onkologicznych, to jest mowa o stanie zapalnym. Jak mówię o mojej o historii onkologicznej, to oczywiście diagnoza jest bezpośrednia i, i no, druzgocąca. To